Siemanko, witam w kolejnym odcinku z Minecraft Skyblock. Witam was z moimi lamami. Jedna Creeper, druga Enderman. Właśnie na live sobie założyliśmy na te lamy dywany. I teraz właśnie mają takie moby na pleckach. Także spoczko. I ogólnie była zmiana generatorów stone'a przez pewien bug. Teraz stone pojawia się nad tą stoniarką, czyli działa po prostu w taki sposób. Później sobie jakoś tą stoniarkę ogarnę. Ale ogólnie teraz chciałem wam pokazać, jak to działa. Schowam sobie do Ender Chesta na razie. I dzisiaj ogólnie w planach zrobienie portalu do Netheru i zrobienie tego questa. O, tutaj mam flint, od razu to się przyda do podpalenia. Obsydian, czy gdzieś miałem jakiś? Czy muszę kupić cały? Chyba muszę cały kupić. Dobra, także zobaczmy na aha, czy ktoś sprzedaje. No ktoś na pewno sprzedaje, widzę. 3000 za 8. Zaraz zobaczymy. 3000 za 8. Tutaj 400 za 1. To chyba to wychodzi najtaniej póki co. 3000 za 8. 400, on to wychodzi drożej. Więc weźmiemy po prostu chyba tamten. O, nawet beacon za 13 tysięcy. Ciekawe, ciekawe. Dobra, to bierzemy ten za 3 koła po prostu od krychy. I możemy od razu go sobie zbudować. Na razie zbuduję go sobie, nie wiem, tutaj powiedzmy. A po prostu później się go jakoś przeniesie, jak zrobię już jakiś domek czy coś tam. Dobra, w zasadzie może być ten stone na razie po bokach. A, tego potrzeba 10, ok, to jeszcze 2. Właśnie nie byłem pewny. To kupmy, o, tu jest, a nie, to są nether bricksy, już bym się dał nabrać, ale nie, nie, nie. To kupmy 2 razy po 400 jeszcze. Od Alanka tym razem. Ok, i jest git. Teraz robimy sobie tego do podpalania. Flint and steel. Cyk i mamy portal. Dobra, i też zadanie w netherze to tam potrzebujemy patyk 1, żeby to zaliczyć, więc sobie wezmę. I też od razu jakieś pochodnie, bo tam jest spawner. Zaraz zobaczycie, co tam jest dokładnie właśnie. Mieczyk wezmę sobie z VIPa ten. Zbroi nie mam. Oj, tutaj mi sklik. Zbroja, zbroja jakąś mam w ogóle. Tę dziurę zrobiłem, ale to nic. Od razu ją sobie tutaj zatkamy. Czy coś tu mamy ze zbroi?
O, tu mamy jakieś spodnie. To zróbmy tak, tak. I resztę zróbmy sobie z tego Sironu po prostu na razie. Czego nie mam klaty i hełmu. Dobra, więc niech będzie tak. I ogólnie może jeszcze zanim tam polecę, to wam pokażę wyspę, co się pozmieniało. Ogólnie jest tutaj drugi beacon. Także sobie ogarnąłem. Jeden mam na speeda dwójkę, drugi mam na haste, czyli szybciej kopię. Tutaj trochę tych drzew pościnałem też ostatnio. W trzcinie za dużo się nie zmieniało. Tak samo u kur. Ale zmieniło się trochę na dole. Ten cały drugi dolny poziom zrobiłem. I tutaj taki mały mob grinder, aczkolwiek będę musiał go powiększyć, bo na razie jakiś super nie jest. Leci tam trochę tych itemków z mobów, ale może być po prostu tego więcej. Także to też jeszcze sobie rozbuduję. A na razie właśnie do tego endu lecimy. Także biegnę, biegnę, biegnę. Ok, wskakujemy. Dobra, i jesteśmy już w netherze. Chyba powiedziałem w endzie przed chwilą, ale chodziło o nether. I możemy sobie od razu zakończyć zadanko. Właśnie trzeba mieć jeden patyk, żeby zakończyć to zadanie. Więc klikamy, dostajemy jakieś bloczki netherowe, więc spoczko. I mamy wszystkie zadania zrobione chyba. Wejdę sobie jeszcze raz. Tak, mamy wszystkie zadania zrobione, więc zaraz zobaczymy, jakie są następne. Ale wcześniej myślę, że sobie zwiedzimy trochę ten nether. Co tu mamy? Wiadro lawy, płotki tutaj takie, tutaj cegły, koń szkielet, gold, zegarek i jajko gasta do spawnowania. Jajko gasta, nie wiem, do czego się przyda. Na razie zostawię po prostu. I mamy tak, do góry jeszcze mamy wysepkę i na dole tutaj mamy z magma cubami. To może zaczniemy od góry. Netherrack niech będzie. Szybko się go skopię potem. Czy ktoś na nas czeka na górze? Słychać jakieś pigmeny czy coś, więc zapewne tak. Jest tutaj pigmen. Trochę ciemno. Pochodni nie mam, nie zrobiłem w końcu tych pochodni. Ale mogę zrobić, bo mam węgiel. I pochodnie będę potrzebował na spawner. I też kilka mogę tutaj pokłaść tako minimalnie jaśniej, chociaż będzie. I tutaj co mamy? Oko endu, siodło, lawa, cocoa beansy i ironowy horse armor, dobra. Pana zostawimy może na razie. Wtedy się inni na nas rzucą. No i co, tą górną wyspę zostawimy chyba sobie na razie, tak? W netherze raczej za dużo nie będę budował. Może kiedyś coś tam się zmieni, ale na razie planów nie mam. Jedynie jakieś ekspiarki czy coś takiego, bo właśnie tutaj mamy spawner.
Także dam od razu pochodnie, żeby się nie respiło tutaj. Tutaj jakiś żwir jest, jakiś obsydian, to będzie spoko do skopania i potem sprzedać na przykład na AHA. Tak to zawsze można taniej kupić obsydian potrzebny. Tutaj jest kwarc, to akurat fortuna by się przydała. I na dole portal do endu. Portalu do endu aktywować jeszcze nie będziemy, bo nie mam oczu po prostu. Ale też to zostawimy na inny odcinek, nawet jakbym miał tutaj surowce. Tu też jest taki portal zrobiony. Dobra, zeskoczę na dół. Tutaj są pigmeny, w zasadzie jakiś kurczak. I nic więcej. Dobra, no to tak wygląda wyspa po prostu Netheru. A mam flya, przecież to mogę przecież sobie latać. Tutaj się martwię. Tutaj magma cuby i tutaj są te stworki, co po lawie śmigają. Także git. Tutaj sobie zrobimy pewnie ekspiarkę z pigmenów, tak myślę. Jakiś gold z nich leci chyba, jak dobrze pamiętam. Oj, tu jest jeden piglin, chyba piglin się nazywał. A mam golda, a oni chyba zbierają golda, jak się nie mylę. Nawet mnie nie chce bić, co jest ciekawe. Zróbmy może na razie taką platformę. Okej, nie strzela do mnie. Czy już celuje? Masz, ja ci rzucę golda i co ty na to? Co ty na to weźmiesz? Wziął. Okej, tradujemy się, mordo. Co mi dasz? Możemy za te 4 golda wytradować. Zobaczymy, co tam nam chłop podrzuci. O, 4 perełki, no dobra, spoczko. Okej, dawaj dalej. To sobie muszę zwiększyć trochę tą platformę, żeby przypadkiem mi nie wyrzucił poza ten. Ty, ale co ci się nie podoba? Przed chwilą byliśmy ziomale. Się tradowaliśmy i w ogóle. Masz jeszcze golda. No, jak weźmie golda, to jest już git, nie? Taki, kurde. 5 glowstone'a, znaczy tego dusta, z którego się robi glowstone'a. Masz jeszcze ten. 9 skór. Okej, skóra jest git, się przyda do enchantu, jak będziemy robić. Ty, ale tak jakbyś rzucał itemki, to do mnie, jakby ja bym chciał. To ogólnie z nimi można się tradować spoczko. Ironowe buty z enchantem. Dobra. Enchant Soul Speed. No okej, no sobie podmienię. Nie przyda się jakoś bardzo, no ale niech będzie. No to chyba tyle z Netheru. Potradować się jeszcze będę z tym ziomkiem. Portal do Endu kiedy indziej. Więc wracamy na wyspę i patrzymy, co tam z zadankami nowymi. Może na razie odłożę te itemki. Te skrzynki mam tak zapełnione.
Kiedyś się zrobi tutaj porządek. Tutaj gast. Zegar niech będzie i lawę dajmy przykładowo tutaj. I już patrzymy challenge dalej. Po kolei drwal, to jest po staku drzew, to są zadania już mistrza, czyli przedostatni poziom. No to drzew raczej na razie nie będę miał, ale zaraz sprawdzimy. 2304 stone'a, czyli całe EQ stone'a wykopać. Dalej bankier potrzeba 34 tysiące, to na pewno nie mam tylu na razie. To jest zadanie z kwiatkami. Także na kwiatki będę musiał sobie przygotować jakąś powierzchnię z dirtu. Dalej wędkarz, tutaj jest akurat to zadanie z wędkarzem, co są 3 staki tych dorszy i tutaj różne skarby, to zaraz zobaczę, ile mam rybek. Exp, no to mam 8 level, to straciłem. Nawet nie wiem kiedy, nie wiem jak. I dalej latarnik, potrzeba beacon na wyspie. Ok, jednak beacon pyku, także wykopię go i sobie podniosę i zrobimy questa. Także na razie skopujemy. Dobrze, że on się nie rozwala w ogóle. I kończymy sobie latarnika. Dostajemy... A, generator stone'a i chyba trochę hajsu było, jak się nie mylę. Dobra. Kładziemy z powrotem. Ustalimy sobie tego speeda dwójkę. Tylko musi tutaj załapać, ok. Speed, speed 2 i jest git. A z drugiego tego co się stało? A, może haste'a wyłączyłem, dobra. Ma to sens i teraz mamy 2T. Ok. No, jak mówiłem, po te kwiatki więcej dirtu potrzebujemy, więc może go sobie kupię od razu, żeby się tam zazieleniał, bo to chwilę trwa, zanim ta trawa się rozejdzie po całości. A dirt, jak nie do kwiatków, to się przyda później po prostu do Warp sklep 2, do jakichś farm zboża, czy do czegoś takich dużych, co planuję zrobić. Także myślę, że spoczko. I ogólnie taki trik, nie wiem, czy pokazywałem ostatnio, czy nie. Weźmiemy sobie podzol. Podzol jest tańszy o $50. Bierzecie sobie taki podzol za 450, jak go postawicie i skopiecie, to macie dirt. Więc tak można taniej właśnie sobie ogarnąć dirta. A że mam łopatę, to w miarę szybko to skopię. To myślę, że problemu nie będzie. Wiadomo, zawsze chwilę dłużej, ale myślę, że jak się kupuje więcej, to warto zaoszczędzić po prostu. <clears throat> Podzol nawet nie wiem, do czego jest, tak szczerze mówiąc. Czy to jest coś jak ta grzybnia, do grzybów po prostu? Nawet nie wiem.
Dobra, także to skopane. To jeszcze pozbieram, bo miałem cały stack. Dobra, teraz się zgadza. I właśnie na live ostatnio kupiłem sobie blok trawy jeden, bo potrzebowałem też do kwiatków, ale tylko jednego chciałem na kolor, żeby właśnie tą lamę zrobić. Także teraz to się powinno fajnie rozejść. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, więc to będzie się rozchodził ten gras. A my dalej patrzymy z rybkami zadanie. To 3 staki mam i resztę chyba też mam. 3 muszelki to akurat sobie wyłowiłem, jak miałem tam więcej, to sprzedawałem, bo wiedziałem właśnie o tym zadanku. I dalej siodło chyba było. I muszę zobaczyć, co tam jeszcze, bo nie mam pojęcia. Jeszcze jeden item chyba był. Dwa name tagi, o kurde. Name tagów nie wiem, czy nie sprzedawałem. Już patrzę, już patrzę. Jest jeden. Chyba o name tagach zapomniałem właśnie, że są do zadania i sprzedałem. Dobra, tu mamy jeden. Zobaczymy jak na aha, bo szczerze mówiąc teraz nie chcę mi się jakoś łowić super. Zobaczmy, czy ktoś name tag sprzedaje i jak tak, to po ile. Nether Star za 13 tysięcy. To jest jeszcze stara stoniarka od kogo? Od Xayo, to muszę powiedzieć, żeby usunął i dam mu nową, bo te stare po prostu są nieaktualne. Blaze Rody do skupu muszę dodać też. Teraz ludzie mają spawnery po prostu blazów. Tutaj bookshelfy, mending, mending, protection. Ale ja potrzebuję name taga, ale chyba nie ma name tagów z tego, co widzę. Także zobaczymy w sklepie, po ile jest. Nie wiem, czy to dwójka, czy jedynka. Może na górze tutaj. A może nie. A może w ogóle nie ma do kupienia. Akurat tego nie wiem. Name tag za 500. No dobra, szczerze mówiąc kupię. Aczkolwiek lepiej jest wyłowić na pewno. Ale po prostu wolę robić inne rzeczy w tym czasie. Także kończymy sobie wędkarza. Mamy wędkę 332, ok, spoczko wędka. To się przyda na pewno. Tu mamy inne rybki potem jak będą do questów. I co jeszcze potrzebuję? A, patrzę dalej questy po prostu, no tak. I myślę, że takim łatwym zadaniem będzie wykopanie stone'a. Poziom wyspy 500 wymagany, no to akurat to mam, mam 700 któryś. Zadanie ukończono. Ale zobaczę, który mam. Byłem w topce nawet 709. Te bloki mi właśnie bardzo sporo podniosły. Także 5 kolejnych generatorów.
No mówię, to miejsce do kopania sobie jakoś zrobię. Póki co myślę, że taki będzie spoko. I wykopię sobie po prostu to całe EQ Stone'a. Także zrobię sobie tylko miejsce i je właśnie wykopię. Dobra, jestem dzbanito, jak widzicie, bardziej słyszycie. Zapomniałem się odciszyć, więc teraz dogrywam to później. Całości oczywiście nagrania nie będę robił, tylko tutaj najważniejsze rzeczy, zaraz też nowości pokazywałem, więc wam po prostu powiem, co tam nowego dodaliśmy. Teraz, jak widzicie, kończę questa z tym stone'em, także właśnie górnik 5 zrobiony. Dobra, te zmiany w sumie mogę dograć tak o, po prostu poza tym, poza odcinkiem. Także jest nowa praca, jobs Browse wpisujemy i jest to właśnie zabójca. Dostaje on pieniądze expa za zabijanie potworów. Tutaj macie dokładnie ile, za co i za zabijanie graczy. Najwięcej chyba jest Ender Dragon, jak dobrze pamiętam. Także tak to wygląda. I właśnie z tym jest związane nowe miejsce na spawnie. Jest to arena. Także mniej więcej wam pokażę. Tutaj właśnie ktoś tam sobie walczy. GM3 może zrobię, żebym mógł sobie przylecieć. Tutaj akurat jest Gandalf. Przed chwilą z kimś tutaj walczył. Ale ogólnie tak wygląda arena właśnie. Jak chcecie wyjść z niej, to musicie wskoczyć tutaj, teleport na spawn, spadacie na dół, jesteście na spawnie. Tutaj jest właśnie ograniczenie 5 sekund, żeby nie uciec po prostu. No i tak samo komendy do teleportacji nie działają ani nic, więc taka mała nowość do osób, które lubią PvP. Mają nową pracę pod to, więc można się spoko, myślę, pobić. Dobra, i dalej sobie wróciłem na wyspę i stwierdziłem, że zrobię jeszcze zadanie drwala. Także brakowało mi sadzonki dżunglowej, więc tam w międzyczasie kupiłem. No i to drewno sobie dalej zbierałem, zbierałem, miałem już te staki później uzbierane i się okazało, że to drewno musi być obrobione, więc po prostu to sobie tam obrobiłem w międzyczasie i końcówkę, jak zaraz usłyszycie, już nagrałem, ale wtedy jeszcze nawet nie wiedziałem, że mi się reszta dźwięku nie nagrała, także dowiedziałem się dopiero teraz to montując. Dobra, także jestem jakiś czas później. Udało mi się to całe drewno porobić, więc ukończymy questa. Jest challenges. Jest to drwal 5. Zadanie piąte zrobione.
No i dobra. Co tam jeszcze zostało? A, ten ogrodnik. Bankier, to trzeba pieniędzy nazbierać. No i chyba tyle z takich zadań. Tak resztę zrobimy w kolejnym odcinku po prostu. A w tym to będzie na tyle, także dzięki za oglądanie, wbijajcie na Discorda. Na razie i cześć.